Droga mała szefowo kuchni, drogi szefie kuchni, i zapraszam na moje książki Dziecinnie proste przepisy. Słuchajcie, będziecie się bawić razem z rodzicami, możecie sami też przygotować przekąskę dla rodziców waszych, jako niespodzianka. Jestem Charlie i zapraszam do mojej książki czterdzieści cztery świetne przepisy z warzywami, żeby dzieci właśnie zjedli dużo, dużo więcej warzyw, bo to jest ważna rzecz, tak? A co dzisiaj gotowaliście, dzieciaki?
Smoothie.
Smoothie z... Smoothie z...
Z pieczonych buraków.
Tak jest. A lody z...
Marchewki i pomarańczy.
Tak. Kanapeczki też kolorowo, zdrowo, tak?
Tak.
Tak. A jeszcze coś było?
Naleśniki z bananów.
A, to było pierwszy pyszny. Świetne przepisy. Szukajcie tej książki. Dziecinnie proste przepisy. Jestem Charlie. Zapraszam. Niech moc warzyw będzie z wami.